Cześć, witajcie na kanale Cossack Squad, a w dzisiejszym filmie postaram się powiedzieć Ci, co powinieneś robić na siłowni, żeby przestać się garbić. Zapraszam do materiału. Pozycja przed komputerem, praca zdalna w obecnych czasach jest bardzo, bardzo popularna. Powiedziałbym, że większość z nas teraz pracuje przed komputerem. Przy pracy zdalnej często pracujemy w niewłaściwej pozycji, czasami, co gorsza, nawet z łóżka. Barki uciekają nam do przodu, mamy przykurczoną klatkę piersiową, mięśnie grzbietu są rozciągnięte. Dodatkowo trzeba popracować nad mięśniami brzucha. Ta pozycja zła przy komputerze, oczywiście to ona powoduje negatywne efekty sylwetkowe. Co więcej, może spowodować nie tylko przykurcze, ale na przykład trwałe zwyrodnienia odcinka szyjnego kręgosłupa. Prawdopodobnie, jeśli jeszcze nie występuje, to zaraz zacznie występować dodatkowo ból odcinka lędźwiowego kręgosłupa, ból między łopatkami, ból odcinka lędźwiowego, szyjnego, ból i trudności przy próbie skorygowania sylwetki. Czyli wtedy nawet jak mamy pozycję taką zamkniętą i próbujemy się otworzyć, to jest nam ciężko po pierwsze utrzymać tą pozycję, a po drugie w ogóle do niej doprowadzić, chociaż na chwilę i przytrzymać, bo powoduje to niesamowity dyskomfort. Czasami powoduje nawet ból w klatce piersiowej, jak mamy już dość duży przykurcz, oraz nawet może powodować duszności i problemy z oddychaniem. Dlatego jak sam widzisz, to nie jest takie hop siup, jest wszystko super, trochę się barki mi przykurczają, ale to tam w sumie nic, trochę się garbić mogę. Możesz, ale po jakimś czasie może spowodować właśnie te problemy z oddychaniem, czy te zwyrodnienia odcinka szyjnego. I potem jak już będziesz miał zwyrodnienie, albo będziesz miał zwyrodnienie odcinka szyjnego kręgosłupa, to już tego nie cofniesz. To już będą trwałe zmiany struktury kostnej. Niestety, to już skończy się na Ciebie źle. Więc jeśli Ty masz pracę siedzącą, to musisz wykonywać te ćwiczenia, żeby do tego nie doprowadzić i przestać się garbić. A zatem od czego zacząć? Przede wszystkim od pracy w domu i niepogłębianiu złych nawyków. Przy pracy przy komputerze usiądź prosto na krześle. Cofnij głowę do tyłu, zbliż łopatki do siebie i obniż obręcz barkową, czyli tak zwana retrakcja i depresja, oraz zepnij brzuch na dziesięć procent. Na początku może wydawać się to trudne, ale po czasie wejdzie Ci to w nawyk. Pamiętaj, że jeśli pójdziesz na trening personalny dwa razy, czy nawet raz w tygodniu i przez godzinę będziesz zachowywał odpowiednią pozycję, Proste plecy, zbliżone łopatki, spięty brzuch. A przez osiem godzin dziennie będziesz miał zamkniętą pozycję przy komputerze i klepał klawiaturę, to te, ta godzina w stosunku do czterdziestu godzin w tygodniu pogłębiania złych nawyków nic ci nie da. Dobra, da ci, pokażę ci wzorce ruchowe, ale Twoja praca w domu jest bardzo ważna. To Ty musisz zdecydować się, ok, będę pamiętał, będę pracował przy komputerze w prostej pozycji, zbliżonych łopatkach, spiętym brzuchu w ten sposób, a nie, że Ty sobie zamkniesz klatkę piersiową i przez czterdzieści godzin będziesz tak robił, a potem przez godzinę próbował cofnąć na treningu personalnym plecy do gó-, do tyłu, barki do tyłu, przepraszam, bo tego się nie da zrobić w godzinę w momencie, jak przez czterdzieści godzin masz złą pozycję przed komputerem. To Ty musisz decydować o pracy w domu. Trening personalny może Ci pomóc jak najbardziej, w jakimś stopniu osiągnąć tą sylwetkę, e, fajną i skorygować wady postawy, ale bez Twojej sumiennej pracy, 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 to nie ma szans tego osiągnąć. Niestety. Skoro już pokrótce wiesz, co masz robić w domu, jak masz ustawić pozycję i jak masz pracować, to teraz co musisz robić na siłowni, żeby się nie przestać garbić? Po pierwsze, rozciągnij klatkę piersiową. Po drugie, wzmocnij plecy, cały grzbiet. Po trzecie, wzmocnij tylni akton barku. Po czwarte, wzmocnij brzuch. I teraz tak, jak się za to zabrać? Jak rozciągnąć klatkę piersiową? Już Wam prezentuję na tym filmiku. Stań sobie przy ścianie tak jak ja i bez rotacji w kręgosłupie staraj się przesunąć do przodu, mocno rozciągając mięsień piersiowy większy. Nic ciężkiego. Myślę, że jak najbardziej znasz to ćwiczenie na rozciąganie klatki piersiowej. Musisz rozciągać klatkę piersiową, bo jest przykurczona, te barki są do przodu, klatka piersiowa jest przykurczona. Rozciągniesz ją, pozwolisz, dasz możliwość cofnięcia tych barków do tyłu. Ok, skoro już wiesz, jak rozciągnąć klatkę piersiową, to teraz jak wzmocnić plecy. Jest pełno ćwiczeń na plecy. Między innymi podciąganie, przyciąganie drążka do wyciągu górnego, horyzontalne przyciąganie na maszynie siedząc, wiosłowanie hantlą w opadzie tułowia, wiosłowanie sztangą i wiele, wiele więcej. Ciężko mi w ogóle wymieniać ćwiczeń na plecy, bo jest ich pełno i jak najbardziej pewnie jak chodzisz na siłownię, bez problemu je znasz i myślę, że sobie poradzisz. Wzmocnienie pleców raczej nie jest ciężkim, nie powinno być ciężką sprawą na, dla Ciebie. Myślę, że jak najbardziej wiesz, jakie ćwiczenia są na plecy. Jeśli nie i chcielibyście na przykład zobaczyć film o ćwiczeniach na mięśnie grzbietu i na rejony grzbietu, dajcie znać koniecznie w komentarzu pod filmem. Na pewno odniosę się do tych komentarzy i spróbuję nagrać coś, co będzie dla Was przydatne. Jak wzmocnić brzuch?
Oczywiście nie poprzez brzuszki. Jeśli jeszcze nie widziałeś mojego filmu o brzuszkach i dyskopatii odcinka lędźwiowego, a w zasadzie nie będę zdradzał co dokładnie, to koniecznie nadrób, link zostawiam w opisie pod filmem. Brzuch powinieneś wzmacniać przez trenowanie mięśni core, czyli mięśni tych wewnętrznych brzucha. Mięsień poprzeczny brzucha, mięsień wielodzielny, taki wokół kręgosłupa, mięśnie dna miednicy oraz przepona. To są te mięśnie core wewnętrzne, które stabilizują Ci cały kręgosłup i powodują, że łatwiej Ci utrzymać kręgosłup prosty i mieć fajną, stabilną pozycję. Jak to robić? Na przykład, żeby wzmocnić antyprzeprost, deska klasyczna, antyzgięcie boczne, deska bokiem i jeszcze ruchy, wzmocnić brzuch w ruchach antyrotacyjnych, w antyrotacji, na przykład Russian Twist. Dokładnie jak to robić, wrzucę Wam tu gdzieś filmiki, jak to wykonywać te ćwiczenia, ale całość przedstawiłem Wam w filmie chyba Nie trenuj na bosu i tam też przedstawiłem właśnie film, jak robić deskę, deskę bokiem, Russian Twist, dlatego jeśli jeszcze też go nie widzieliście, koniecznie nadróbcie. Również wrzucę Wam link w opisie, żebyście nie musieli go szukać. Możecie zastosować sobie te ćwiczenia bądź progresję, jeśli są dla Was za łatwe, lub regresję podanych ćwiczeń. Wpiszecie sobie progresję deski albo regresję deski, mnóstwo ćwiczeń Wam wyskoczy, dlatego z tym raczej nie powinno być problemów. Problem może być za to z tylnym aktonem barku, bo niestety, ale mało kto trenuje nam ten tylni akton barku. Przedni akton barku i boczny akton barku bardzo często jest mocno trenowany przy ruchach wszystkich wyciskania na klatkę piersiową, z wyciskania nad głowę. Pracujemy sobie mocno przednim aktonem barku i potem kończy się to w ten sposób, że ludzie chodzą w ten sposób na siłownię. Dlaczego? Dlatego, że jest dysproporcja między przednim aktonem barku a tylnym aktonem barku. Przedni akton barku również ciągnie nas do przodu. Tylniego mało kto robi, bo to są wszystkie ruchy odwodzenia. W zależności od tego, czy interesują nas regiony cztery pięć czy sześć siedem, bo mięsień naramienny możemy podzielić na trzy aktony i jedenaście regionów mięśnia naramiennego, to od cztery do siedem to są tylnie aktonu barku, cztery pięć ruchy odwodzenia w tej płaszczyźnie i sześć siedem troszkę bardziej do tyłu. W ten sposób. Jak wykonywać ćwiczenia na tylny akton barku na regiony cztery pięć i sześć siedem zaprezentuję Wam teraz w tym krótkim filmie, żebyście mogli sobie powtórzyć te ćwiczenia, zastosować do treningu, wzmocnić tylni akton barku, a tylni akton barku to jest część grzebieniowa mięśni naramiennych. Dlaczego część grzebieniowa? Bo tylni akton barku przyczepia się nam do grzebienia łopatek, przez co koryguje nam sylwetkę poprzez przesunięcie obręczy barkowej do tyłu w stronę łopatki. Dlatego tylni akton barku, wzmocnienie go, wzmocnienie pleców, wzmocnienie brzucha i rozciągnięcie klatki piersiowej spowoduje skorygowanie sylwetki i zaprzestania się garbić. Nie przedłużając już, wrzucam Wam filmiki na tylni akton barku. Zacznijmy sobie od regionów cztery i pięć mięśnia naramiennego i to jest właśnie to ćwiczenie.
A teraz przejdźmy sobie do regionów mięśnia naramiennego sześć i siedem, czyli tych skrajnie tylnych i antagonistycznych do przedniego aktonu barku, ponieważ przedni akton barku nam zgina ramię, tylni akton barku nam prostuje ramię. To są antagoniści. Przedni akton, tylni akton barku, mimo że to jest jedna partia mięśniowa. Dlatego jak wykonywać ćwiczenia na regiony sześć i siedem? A więc podsumowując moje dzisiejsze rozważania o garbieniu się i zaprzestaniu się garbić. Godzina treningu, nawet treningu personalnego, w porównaniu do czterdziestu godzin w tygodniu, biorąc pod uwagę, że pracujesz w korporacji osiem godzin przed komputerem i osiem godzin masz zamkniętą klatkę piersiową, to za mało. Dlatego musisz popracować więcej nad pozycją w pracy i w domu, żeby potem taki trening personalny czy trening samodzielny na siłowni przyniósł Ci dużo większe efekty. Pomyśl o tym, zanim przejdziesz do ćwiczeń. Jeśli chodzi o ćwiczenia, tak jak mówiłem, rozciągnij klatkę piersiową, już wiesz w jaki sposób, wzmocnij plecy. Myślę, że jak najbardziej sobie z tym poradzisz. Nie masz wielu ćwiczeń ciężkich na, na plecy, albo przynajmniej nie ma wątpliwości, tak jak z tylnym aktonem barku, bo tylni akton barku już mało kto wzmacnia, ale jak najbardziej tylni akton barku jest bardzo ważny dodatkowo, to jest trzecia rzecz. No i czwarta rzecz, wzmocnij brzuch, oczywiście nie poprzez brzuszki, bardziej sobie pomyśl o korze, o deskach, ewentualnie jakieś inne spięcia brzucha, które nie spowodują jakiegoś mocnego rolowania się odcinka lędźwiowego. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Do zobaczenia już w przyszłą sobotę o godzinie piętnastej, bo filmy pojawiają się tutaj co tydzień, dlatego jeśli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję tam na dole, zostaw łapkę w górę, jeśli film był dla Ciebie pomocny i Ci się podobał. Do zobaczenia. Cześć!